Mam wyciągnąć list?
A widzi i drugi.
Powiedz każdemu coś miłego i uśmiechnij się.
No, mama. No, no. Baba. Nic, nic.
List! No Lena ma list. Chcesz wiedzieć, co jest napisane?
Uh-huh.
Tu jest napisane, powiedz każdemu coś miłego i uśmiechnij się. A teraz coś miłego trzeba powiedzieć.
Happy Christmas.
Happy Christmas! A tutaj?
Uh-huh. What is soccer?
Tutaj napisane jest, szukajcie w zmywarce. W zmywarce. Gdzie jest zmywarka?
No, two.
To jest suszarka. Ale ty masz szukać w zmywarce.
Two.
W zmywarce. I co, jest coś? No jest coś? No jak nie ma? Jak jest, zobacz. Fotel i domek dla ptaszków.
Uderzenie.
Domek dla ptaszków.
To jest dwa dziury.
Dwie dziury.
Mhm.
Idziemy jeszcze do sklepu kupić żółty ser, serek mascarpone i sos do obiadu. Także zabieramy was ze sobą.
No.
No, światełka migają.
No.
1, 2, 1,
No i
I za chwilę najazd Hunów.
1.
tak, za chwilę będzie najazd Hunów. Przyjadą Huni, Hunowie i nas ograbią.
Zuzia, Zuzia, tu choć padał na te zakupy, na taśmę, ale cukiereczków nie bierzemy sobie. Dobrze, tu.
I odłóż.
Proszę, teraz chlebek.
Dobrze, dobrze. Świetnie. No proszę i serek.
Thank you for shopping at Tesco, and please remember to take a blue token.
Pięknie, gotowe.
We need something closer.
Ale tutaj to już mamusia musi.
I found it.
Scan your club card to win club.
Proszę. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Pięknie.
Robimy właśnie dziewczynom sesję świąteczną,
Lileczko, Lileczko.
Christmas dzisiaj.
żeby miały zdjęcia ze świąt takie z okolic świąt.
When dzisiaj Christmas happy.
Zuzia, przynieś to tylko te koniki.
Happy Christmas dzisiaj.
Uwaga!
Christmas.
Uwaga, Lileczko!
Dzisiaj happy Christmas. Happy Christmas dzisiaj. Happy Christmas.
Leciu, popatrz na mnie.
Santa coming, permission, Merry Christmas. Come with me, how Jaja.
Lileczko, popatrz na babunię.
We're gonna buy you galeko. With me,
A co to za piosenka?
Christmas.
Christmas?
Christmas dzisiaj.
A popatrzcie obie na mamusię.
Happy, happy,
Obie na mamusię patrzą.
Hej, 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 Lili, Lili!
happy Christmas. Happy Christmas. Dzisiaj. Women.
Czekamy na chłopaków.
Dada.
Mama właśnie wypatruje z Lilką przez okno, bo już właściwie już powinni być.
Dziadzia i Michał. Zobacz, kto tam jedzie. Kto tam jedzie? No kto jedzie? Idziemy dalej szybko.
Jedziemy właśnie po sos do zapiekanki. Także jedziemy do Aldika i zobaczymy, czy co nam się uda kupić, bo pewnie wyjdziemy jeszcze z kilkoma innymi rzeczami poza sosem, tak jak zazwyczaj jest. No więc będziemy jechać z naszymi gośćmi na Winterval. Także weźmiemy i zabierzemy ich na Winterval i pokażemy im trochę. Co prawda oni już widzieli tak ogólnie kiedyś Winterval, natomiast nie widzieli tego filmu, który teraz jest. Nie widzieli, jak to wygląda w tym roku. Pójdziemy do Świętego Mikołaja, także plan jest na cały dzień.
I zobaczymy, co jeszcze będziemy robić. Jedziemy właśnie na Winterval, także będziemy jechać autobusem, więc Lena jest cała podekscytowana, bo uwielbia jeździć autobusem.
1, 2,
5 osób.
Więc jest cała podekscytowana już na samą myśl o autobusie, a jeszcze jest kwestia Wintervalu, a jeszcze taki mam plan, żeby ją zabrać do Świętego Mikołaja. Więc... Lena, gdzie jedziemy?
I'm
Winterval.
Jedziemy na Winterval?
kocham.
Ja ciebie też kocham.
Ona kocha Winterval.
A kochasz Winterval? A co tam jest na obrazku, Lena? I mamusia? Lili nam usnęła, także będziemy musieli ją obudzić, żeby nie było problemu z usypianiem dzisiaj. Także cudownie po prostu. Mam nadzieję, że nie obudzi się w złym humorze. Będziemy jechać właśnie młyńskim kołem, prawda? Tak? I co, będziemy jechać taką wielką karuzelą? Tak? Lencia? Ej, żabo! Jesteśmy tak wysoko, wysoko?
O-o.
Jo, zobacz tam.
Patrz, jak będziemy wysoko.
O,
Super!
ja. Ale fajnie. Jesteśmy wysoko, wysoko.
Wow!
No bardzo wysoko.
No bardzo wysoko.
I'm really wodę.
No woda jest.
Wodę.
Dużo.
Lenciu, Lenciu, co tu jest? Co tu jest? No powiedz.
Krowa.
Krowa? A jest Maryja?
Gdzie jest Maryja? Tak, a gdzie jest Józef? Tak.
A anioł?
Anioł też jest? A jest pasterz?
Jest anioł.
A jest pasterz i zobacz, ma owieczkę.
Poszłam właśnie do toalety i się zgubiłam. Poszłam w złą stronę, pomimo tego, że teoretycznie znałam dobrze rozkład, którędy się idzie. Także teraz będziemy szli do Świętego Mikołaja. Także dziewczyny oczywiście podekscytowane. No, dobra, to stoimy w kolejce i czekamy. Lenciu, dokąd idziemy? Zobaczyć Santę, tak? Wow, naprawdę? I co, i będzie prawdziwy Santa? Lena? Lena, będzie prawdziwy Santa? O, tam zaraz pójdziemy. A kto tam czeka na nas?
Santa.
Santa na nas czeka, tak! Lili! Liluś! Kto na nas czeka? Santa?
Santa? Tak? Gdzie?
Poczekaj, musimy poczekać, aż pani nas wezwie, tak? Tak?
Are you ready? I think you've waited long enough. Now, smiles are ready.
Come on! Come on!
Lily is still eating her apple. <laughs> She's enjoying that.
Hello, Lennon. Hello, Lily. How are you?
Hello!
Can I get a high five? You can also hello to Santa.
Lena, daj mi rękę, daj mi rękę, podejdziemy.
You coming over? And is that a lovely Rudolph dress? Oh, that's lovely. Can I get a high? Can I shake hands? Oh, hey, well, good girl. Now you coming over and get a lovely picture? Your present will be waiting for you. And you'll be all excited, won't you? Yeah? And what about your sister? Will she be all excited as well? And you'll be jumping all over the place with all the presents.
Show me out, yeah.
Won't you?
Yeah, wow!
No. And you leave something nice there for Rudolph and the reindeer now.
Lena, will we leave something for the Rudolph?
Yeah.
A carrot, maybe.
Carrot and a little bowl of water as well, because they'll be thirsty, won't they?
Oh.
And Soma.
And the snowman as well.
A snowman! If we will have a snow!
Well, if we have snow, we'd have a snowman with us.
<laughs> Thank you very much.
Bye now. Happy Christmas now.
Dostałaś prezent? No, może.
Możesz otworzyć, jest twój.
O, jaki ładny Santa.
Pokaż zdjęcie, pokaż zdjęcie.
Pokaż, kochanie. Co dostałaś? No to zajrzyj do środka, otworzyć Lileczko.
Konik? Wow! Ale pomału, pomału. Dostałaś? Konika?
Lena, Lena, ale pomału, Lena, pomału.
Ja lubię
To dziadzia ci otworzy, okej?
Jakie fajne, tak?
Otworzysz jej?
Aha.
Lili, poczekaj. Dziadzia ci otworzy, okej?
Co to za labirynt?
Jesteśmy właśnie w McDonaldzie. Dziewczyny dostały Happy Meala. Tak, Lenciu? Lilciu? Lilciu, dostałaś Happy Meala? Widziały Santę.
Trzymaj, żeby się nie przewróciło.
Tak, Lenciu? Niam, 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 pycha. Takie niezdrowe jedzenie. Ale wszyscy mamy niezdrowe jedzenia. Tu się odbywa wielki turniej w hipopotamy jedzące kulki.
Ty słuchaj, a jak to tutaj jest z tymi?
No bo to ogólnie wyrzucasz wszystkie kulki na środek teoretycznie, a potem się pojedynkujecie, kto więcej zje po swojej stronie.
No. Ale jak się...
It's done.
Dlatego się nie otwiera.
Tego się nie otwiera.
No, nie ma kul.
To poczekaj, wujek pokaże, jak to trzeba zrobić.
To teraz tak. Najpierw wszystkie z powrotem wyrzucamy tutaj, żeby były na środku pojedynku. No. Nie wszystkie chcą zlecieć.
Właśnie, Lena, mamy te zęby. Lili myje sobie zęby. Pokaż, Lili, jak myjesz zęby. Lili myje sobie zęby.
Jeszcze z przodu, z przodu, z przodu. Jeszcze z przodu, tak?
Super! Lileńko! Pięknie! Pić, tak, nalej sobie picie. A wyplujesz pastę, tak jak Lena? No wystarczy, wystarczy!
Chodź tu.
Co, Lilka?
Ja mogę na dwa, bo mam tutaj jeszcze z Lilką dalej.
Lili? Co tam jest?
No, dalej.
Lili, co tam jest? Dziewczyny dostały takie zabawki w Happy Mealu i teraz się właśnie bawią. Także odpakowaliśmy hipcie i teraz jest zabawa. Zabawa hipciami. Z dziadzią Gwiazdą.
Dang, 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 dang. Niam, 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 niam.